Gliwicki I T S, czyli inteligentny system sterowania ruchem, to jeden z najnowocześniejszych tego typu systemów w Polsce i pierwszy w regionie. Dzięki niemu kierowcy mogą płynniej i szybciej poruszać się po mieście, a w razie potrzeby sprawniej znaleźć miejsce parkingowe. To nie wszystkie zalety systemu, mówi Mariusz Śpiewok, zastępca prezydenta Gliwic.
Ta aplikacja, która została w ostatnim czasie uruchomiona, to tak jak Pani wspomniała, ostatni element zbudowanego już od dłuższego czasu systemu zarządzania, inteligentnego systemu zarządzania ruchem. Ten system to przede wszystkim przebudowane skrzyżowania, przede wszystkim skoordynowane, skoordynowana płynność ruchu, przede wszystkim te innowacje służące poprawie stanu bezpieczeństwa na drogach, właśnie poprzez, właśnie, po, poprzez sterowanie ruchem, poprzez sterowanie przejściami dla pieszych.
I T S pozwala także między innymi na zaplanowanie najkorzystniejszej trasy przez miasto na ekranie własnego komputera lub smartfona za pomocą aplikacji I T S Gliwice. Inteligentny system sterowania ruchem działa w oparciu o ogromną ilość danych pozyskiwanych z szeregu czujników i urządzeń zainstalowanych w rejonie wszystkich skrzyżowań z sygnalizacją świetlną, a także głównych ciągów komunikacyjnych, miejsc parkingowych i autobusów. Zarząd Dróg Miejskich uruchomił bezpłatną aplikację I T S Gliwice, z której można korzystać na komputerach oraz urządzeniach mobilnych. Aplikacja jest dostępna na stronie internetowej I T S gliwice kropka E U. Z D M wyposażył sto sześćdziesiąt autobusów oraz około dziewięćdziesiąt pojazdów służb ratowniczych w specjalne nadajniki umożliwiające szybszy oraz bezpieczniejszy przejazd przez skrzyżowania z sygnalizacją świetlną.
Ten system budowany od kilku lat jest najnowocześniejszy w kraju, w zasadzie w Europie. Ja nawet uważam, że to jest naj, najlepszy system obecnie w kraju. On służy poza tymi udogodnieniami dla kierowców, to przede wszystkim właśnie dla tych kwestii bezpieczeństwa, czyli priorytetyzacja w przejeździe dla służb, dla autobusów, no i, i takie dostosowywanie tego strumienia ruchu na drogach, aby te priorytetowe pojazdy w sposób bezpieczny przez miasto mogły przejechać.
Dodatkowo dzięki obrazowi z kamer można zobaczyć, jak wygląda aktualna sytuacja na danym odcinku drogi. Możemy sprawdzić, jak szybko uda nam się dojechać w wybrane miejsce i dobrać optymalny wariant trasy. Na szczególną uwagę zasługuje funkcjonalność prezentująca aktualną pozycję autobusów. Dzięki niej, czekając na przystanku lub zmierzając w jego kierunku, można z dużą dokładnością określić, gdzie aktualnie znajduje się autobus interesującej nas linii i oszacować pozostały czas do jego przyjazdu. Całkowity koszt projektu to ponad dwadzieścia dziewięć milionów złotych. osiemdziesiąt pięć procent kosztów pokrywa dofinansowanie z Unii Europejskiej. Resztę sfinansowano z budżetu miasta Gliwice.